Zmęczenie na widok człowieka entuzjastycznego, optymistycznego. Taki typ osobowości jest w mojej głowie umiejscowiony w szufladzie bezmyślność. To istota głośna, chcąca zarażać uśmiechem wszystkich dookoła, nie zważająca na aktualny nastrój ludzi obok. Nie mylić z uprzejmością. Człowiek uprzejmy przywita się i uśmiechnie. Entuzjastyczny optymista oskarży cię, w najlepszej wierze, o bycie ponurym. Powie, że trzeba się uśmiechać, bo pogoda taka piękna, nie zważając na przykład, że właśnie zmarł ci ktoś bliski. Oczywiście to nie wina optymisty, że nie wie o śmierci bliskiej ci osoby. On nie dopuszcza myśli, że coś złego może się stać. Głęboko myślący optymista to oksymoron.